Do każdej umowy będzie załączony tak zwany prospekt informacyjny. W tym prospekcie będzie informacja o tym, jaki procent, skąd w ogóle deweloper ma zamiar sfinansować inwestycje. I należy to czytać, bo jeśli na przykład deweloper powie, że 100% inwestycji będzie finansował z wpłat nabywców, to macie praktycznie gwarantowane opóźnienia, tak? No bo jeśli deweloper zakłada, że jest goły i wesoły, że tak naprawdę nie ma żadnych pieniędzy, ma jedynie grunt i całość wynagrodzenia wykonawcy chce finansować z tego, co mu ludzie zapłacą na podstawie umów, no to jeśli będzie mu szła sprzedaż bardzo sprawnie, no to fajnie, jeśli ma jakiś bardzo atrakcyjny grunt, dobre ceny, to może mu się uda, ale najczęściej mu się nie uda. Jakie są inne sposoby finansowania bezpieczniejsze? No oczywiście kredyt jest bezpieczniejszy, bo jeśli bank deweloperowi dał kredyt, no to to przynajmniej jest już zaklepane, że to będzie, a poza tym bank jakoś tam zweryfikował wiarygodność finansową dewelopera. Oraz najbezpieczniejsze są środki własne.